Dzień dobry w poniedziałek. Kiedy Jezus zbliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał, że tłum przeciąga, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się zbliżał, zapytał: co chcesz, żebym ci uczynił? Odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga, także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Yy, przeczytałem wam yy, fragment dzisiejszej Ewangelii, bo jakoś nie ufam, że wy to czytacie, a ta Ewangelia jest bardzo ważna, żebyście zrozumieli, co chcę powiedzieć. Ja ją czytam dzisiaj w taki sposób, że ona jest takim swoistym przystankiem, w którym Pan Jezus chce mi przypomnieć, o co w tym wszystkim chodzi. Słuchajcie, od tygodni w mediach katolickich, w mediach świeckich, taki straszny podział, w różnych mediach, tych, które nazwiemy naszymi, tymi nie naszymi, każdy może podstawić swoje podziały. Mówimy o Kościele, o ludziach Kościoła, o skandalach ludzi Kościoła. Bardzo dużo mówi się o, o wierze, o Kościele, o tym, co znaczy w Kościele być, co znaczy z Kościoła wystąpić. Kłócimy się na tych naszych Facebookach o tym, o to, w jaki sposób o tym Kościele mówić, czego nie mówić. Miliardy różnych teorii, miliardy różnych y, y, punktów widzenia, a ta dzisiejsza Ewangelia mówi tak: zatrzymaj się i weź ty się zastanów w ogóle, o co chodzi w twojej wierze. Jak przeczytamy tą Ewangelię, zaraz będę o niej mówił, to zobaczymy, że ona tak naprawdę opowiada o wszystkim, co jest najistotniejsze. Po pierwsze, przy drodze siedzi żebrak, niewidomy żebrak. Jeśli człowiek chce być chrześcijaninem, wybiera drogę Jezusa, to zawsze jest nasz wybór i warto o tym sobie przypominać. To pierwsza rzecz, którą muszę uznać, to to, że jestem żebrakiem i do tego niewidomym. Żebrakiem dlatego, że ciągle mi czegoś brakuje. Żebrakiem dlatego, że nie jestem Bogiem, nie jestem samowystarczalny, nie jestem kimś, kto ma wszystko. I dopiero człowiek, który, ale mówię, to jest nasza dobrowolna decyzja, człowiek, który przyjmuje taką pozycję, że jestem kimś, kto siedzi przy drodze życia, przy drodze świata i tak naprawdę odkrywa swój brak i to, że tak naprawdę nie widzi, Że jesteśmy ślepcami. Nam się wydaje, że widzimy świetnie, ale zobaczcie, nawet jak przeanalizujemy wszystkie nasze opinie, opinie ludzi, których cenimy, to to są opinie ślepców. My tak naprawdę nie widzimy wszystkiego. Świetnie to widać, kiedy w miejsce tych wszystkich, o których mówimy, podstawimy swoje życie, no i, i spróbujemy zobaczyć, jak inni o nas gadają. Wtedy zobaczymy, że tak naprawdę niewiele widzą, bo nie znają naszego serca. A więc to jest pierwsza rzecz, że muszę uznać swoją pozycję. Jestem żebrakiem siedzącym, do tego niewidzącym, siedzącym przy drodze. Po drugie, gdzieś tam daleko, daleko słyszę, że coś się dzieje. A więc mamy takie przebłyski świadomości, że wokół nas coś się dzieje. Dlatego chrześcijanin to jest ktoś, kto pyta, ej, co się dzieje? Kto tam idzie? Kto tam jest taki ważny? I wtedy następuje spotkanie z Jezusem. A więc najpierw uznaję, kim jestem, że jestem człowiekiem ślepym i biednym, a do tego jestem człowiekiem, który zadaje pytania. Jestem człowiekiem, który jest ciekawski. Ciekawość nie prowadzi do piekła. Ciekawość prowadzi, jak pokazuje dzisiejsza Ewangelia, do spotkania z Jezusem. Może prowadzić do spotkania z Jezusem. Kolejna rzecz, która ta Ewangelia nam przypomina, którą nam przypomina, to jest to, że jest strasznie dużo głosów, które mówią: zamknij się. <laughs> Zdradzę wam. Ta wersja tego filmu jest druga, dlatego że jak czytałem pierwszą i kiedy doszedłem do, do momentu, kiedy ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł, to w pierwszej <laughs> wersji napis- przeczytałem, żeby się zamknął, ale sobie stwierdziłem, że nie będę aż tak brutalnie zmieniał Ewangelii, ale w komentarzu na to sobie pozwalam, że słyszymy takie głosy, w których ktoś nam mówi: zamknij się, nie, nie krzycz, nie szukaj, nie zadawaj pytań, bądź człowiekiem, który nie uznaje swojej pozycji. Albo jeśli uznajesz, to przeżywaj to sobie w samotności, nikogo to nie interesuje. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. To jest y, najbardziej fundamentalna modlitwa chrześcijanina, bo w tej modlitwie po pierwsze uznaje, że Jezus nie jest jakimś człowiekiem, pierwszym z brzegu, nie jest kimś, kto zajmuje się bolączkami tego świata i zmienia wizję tego świata, ale jest Bogiem. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ulitować się może tylko Bóg. A więc y, przyjęcie mojej pozycji, uznanie mojej pozycji, że jestem niewidomym żebrakiem, siedzącym przy drodze świata, który jest ciągle zagłuszany, ale jest ciekawski, prowadzi mnie do wyznania wiary, że Jezus jest moim Panem. Skoro Jezus jest moim Panem, to ja nie jestem Panem. To ja nie jestem tym, który może uzdrowić ten świat.
A potem Pan Jezus go pyta, co chcesz, żebyś, żebym ci uczynił? Przecież Pan Jezus widzi, że ma niewidomego żebraka przed sobą, a jednak pyta, co chcesz? I tutaj warto zobaczyć, czy moje chrześcijaństwo, moja modlitwa, moja relacja z Panem Bogiem jest relacją chrześcijaństwem konkretnym. Czy ja wiem, czego od Boga chcę? Ja się od miesięcy modlę o coś konkretnego, nie powiem wam o co. To jest moja tajemnica z Bogiem, ale ja tego nie dostaję i prawdopodobnie nigdy nie dostanę. Z punktu widzenia wiary, chrześcijaństwa, życia zakonnego, życia w Kościele, to jest głupota, o co proszę. Nie proszę o śmierć dla nikogo, proszę się nie bać, ani o to, żeby Pan Bóg kogoś zniszczył. To jest moja relacja z Nim. A pomimo tego, że wiem, że tego prawdopodobnie nigdy nie dostanę, to się o to modlę i cały czas o to proszę. Każda moja codzienna modlitwa siedzenia z Panem to zawiera. I ktoś by powiedział, daj spokój, przestań o to prosić, przestań się naprzykrzać. Ja wiem, że to naprzykrzanie jest mi potrzebne, dlatego że w tej modlitwie już chyba nie chodzi o to, nie wiem, tak dojrzewam powoli do, te, do takiej myśli, w tej modlitwie nie chodzi chyba o to, żebym to dostał, o co proszę, ale chodzi o to, że ta intencja, ta moja myśl podtrzymuje bardzo mocno moją relację z Nim. Że Bóg to jest taki ktoś, kto wytrzymuje napięcie. To jest najpiękniejsze w życiu z Panem Bogiem, że zobaczcie, że kiedy mamy ludzi blisko, kiedy naprzykrzamy się im, kiedy mówimy ciągle to samo, kiedy opowiadamy ciągle o tym samym, to w pewnym momencie człowiek nie wytrzymuje. Człowiek ma jakąś granicę swoich możliwości. A Bóg jest kimś takim, kogo nie zraża to, że ja od miesięcy proszę o to samo, co jest prawdopodobnie głupie, patrząc obiektywnie, ale to coś mi pomaga. I Bóg wtedy staje się, tak jak w tej Ewangelii dzisiejszej, swoistym terapeutą. Kimś, kto pomaga zobaczyć, co tak naprawdę się dzieje. Powiedziałem, że Bóg ma cierpliwość. To jest niesamowite w, w przeciwieństwie do nas, bo my byśmy chcieli od razu człowieka y, nawrócić, wyspowiadać, do komunii posłać i wsadzić go w te nasze ramy. Tymczasem Bóg jest kimś, kto jest cierpliwy, kto powoli dochodzi do serca człowieka. On ma swój czas. To jest to, co Pismo bardzo ładnie określa. Jeden dzień w oczach Pana jest jak tysiąc lat. Bóg naprawdę ma strasznie dużo czasu. Bo On jest Panem wszystkiego. W związku z tym On nie potrzebuje się spieszyć. A dzięki temu my się uczymy. A więc y, To jest kolejny element naszej relacji z Nim, że nie boję się mówić o tym, czego chcę, dlatego że On mnie o to prosi, znaczy On mnie o to pyta, czego chcesz, co chcesz, żebym ci uczynił. Pan Jezus nie mówi, możesz mi zadać jedno, jedno, możesz mieć do mnie jedną prośbę, ale ona musi być moralna, musi być dojrzała, przemyślana, jak w tej bajce o złotej rybce z trzema życzeniami, że trzeba się dobrze namyślić, żeby jakieś głupoty nie palnąć, bo można wszystko podwracać. U Pana Boga jest inaczej. Pan Bóg szanuje nasze serce, szanuje nasze pragnienia, to co naprawdę w nas jest. A więc nie muszę, i zobaczcie, tu chodzi kolejny element naszej wiary, nie muszę grać przed Panem Bogiem kogoś, kim nie jestem. Jestem człowiekiem z popapranym sercem, z, popra- z popapraną historią, z tym, że siebie nie rozumiem, z tym, że nawet moja modlitwa, chociaż się nią modlę, wydaje mi się głupia, a jednak to robię. Bo Bóg jest kimś, kto ma cierpliwość wobec mnie. I to wszystko, zobaczcie, do czego prowadzi. Natychmiast przejrzał i szedł za Jezusem, wielbiąc Boga, tak, że cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. To jest niesamowite w tej Ewangelii, że ci ludzie, którzy jeszcze przed chwilą mówili, przestań krzyczeć za nim, bo nie zajmuj mu czasu, to teraz dzięki jego krzykowi i uzdrowieniu, które się dokonało, idą za Jezusem. I dokładnie o to samo chodzi w naszym życiu, żebyśmy mieli taką relację z Panem Jezusem, żeby ludzie, którzy są obok nas, poszli za Nim. Uwaga, ale to nie znaczy, że cały świat poszedł za Jezusem. I to jest kolejna rzecz, która jest też bardzo ważna w wierze, a jej nie ma już w tej Ewangelii, że kiedy będziesz bardzo krzyczał za Panem Jezusem, będziesz mówił Mu, czego chcesz, uznasz w Nim Pana i Zbawiciela i uznasz swoją pozycję, to zobaczysz w pewnym momencie, że ludzie obok ciebie, ale uwaga, nie cały świat, ludzie obok ciebie nagle zaczną wielbić Boga, bo zobaczą w tobie nie kogoś, kto zna katechizm, kto zna wszystkie odpowiedzi na wszystkie pytania teologiczne, ale jest kimś, kto uwierzył osobie i idzie za nią. I to jest najważniejsze. Tak się śmieję trochę w sercu, bo wczoraj, w sobotę, przedwczoraj wieczorem ogłosiłem na fejsie i na Instagramie o tym, że zrobię pierwsze Q and A, pytania i odpowiedzi, i zebrałem chyba ze trzy strony tych pytań. I, i część z tych pytań mnie przeraziła, dlatego że część z tych pytań jest bardzo takich teologicznych, bardzo y, opartych, albo inaczej, wymagających solidnej wiedzy teologicznej i katechetycznej. I nie wiem, czy sprostam. Spróbuję się z tym wszystkim zmierzyć.
Ale jakby one mi też pokazały, a propos tej Ewangelii, że my bardzo często chcemy zastąpić relację z Jezusem wiedzą. Wiedza jest oczywiście potrzebna, bo nasza wiara nie jest abstrakcją, ale zobaczcie, że pierwsze, tak jak jest w tej Ewangelii, pierwsze jest spotkanie, pierwsze jest doświadczenie. To jest najważniejsze. Być może ten człowiek kiedyś później został wielkim teologiem, wielkim uczonym w katechizmie. Być może, nie wiem, nie wiem, jakie są jego losy. Ale on poszedł za Jezusem nie dlatego, że miał wiedzę jakąś teologiczną, tylko dlatego, że spotkał, doświadczył Jezusa, który do niego przyszedł. I warto, żebyśmy też w naszej wierze właśnie o tym myśleli, że najpierw jest spotkanie, najpierw jest doświadczenie, a potem może być cała reszta. Dobrego poniedziałku Wam życzę. Do widzenia, trzymajcie się.